Siemanku. Yy, ten nowy kanał, oczywiście to będzie nowy kanał. Yy, no. Zapraszamy oczywiście do subskrybowania kanału i łapkowania. Mój brat też zaprasza, bo to jest nasz wspólny kanał. Będziemy nagrywać oczywiście o farmingu. Będziemy nagrywać o różnych zabawach i modach oczywiście. Będą tam też różne poradniki, różne polecane mody. Oczywiście piszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie oraz yy, o czym byście chcieli i oczywiście jakie mody, czy byście chcieli dziesięć top modów, czy jakiś inny odcinek. Więc... Ej, a jeszcze coś. Yy, o, jeszcze tu widzicie sprzęt do gamingu. Yy, będziemy grali na online na F S dziewiętnaście, więc zapamiętajcie. Wbijajcie na nasz kanał, zbierajcie ludzi, bo my będziemy na nim robić mega filmy. Koksu, koksu. Koksu, koksu, więc teraz papa i obyście subskrybowali i łapkowali kanał.